Okej. Już w domu. Podstawiam te sprzęty. Czyli wchodzimy. Ciak, tajnym kodem tu trzeba tajny kod wstukać, wtedy się otwierają drzwi. Ożeż ty, kurwa jebnąłem. Dobra. Tu moje biuro. Tu moje drugie biuro. I teraz pokażę wam najlepszy patent na opłukanie pianki ze słonej wody po surfingu. Więc najlepiej jest nie zdejmować pianki z siebie, dobrze się przygotować, miej pewność, że pianka jest założona, tylko suwak masz rozpięty i musisz po prostu wykonać taki jeden zdecydowany ruch. O tak. Zawsze działa. Polecam. Tu jest mój mały oszukaniec. Biorę dzisiaj oszukańcę. Pierdolę to. Jeżeli nie działa na oszukańca, to nie działa. No nie, no to pewnie mogłoby i zadziałać wtedy na te duże deski. Ale na razie wezmę oszukańca. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wchodź tutaj, malutki. O, jakoś tak. Srak. O, idealnie jest. Teraz jeszcze zapasowy lisz, jakiś wosk, pianka. I można jechać. Torba z Ikei na piankę jest. Jest. Wszyscy się kręcą w tom i z powrotem. GoPro jeszcze by się przydało GoPro. Gdyby ktoś nie wiedział, to takie GoPro mam o takie, o. Tak, to się wkłada, a. O. Zajebiście niewygodnie się z tym pływa i nie lubię z tym za bardzo pływać, ale jeżeli nie pływam z tym, to wy tego nie oglądacie, ja tego nie nagrywam i cały ten deal w ogóle tutaj się nie zgadza wtedy. Dobra, to chyba wszystko mam. Ogień. No to już tak, nie wiem co powiedzieć po prostu. Nic nie będę mówił. Wjeżdżam na Clerigo tutaj, o. Od góry. Zaraz wam pokażę. Szczerze mówiąc, to byłem tutaj 10 minut temu sobie obczaić falki. Cyk, dwójeczka. O, bo tu jest tak, że nie trzeba zjeżdżać na dół i szukać miejsc parkingowych. O, jaki piękny ptaszek przeleciał. Można sobie Się zatrzymać i sobie sprawdzić prognozę pogody na żywo. I to jest właśnie to, co teraz będę robił. Zobaczcie. Widzicie? O, tam, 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 taram, tam. Zobaczę, czy zoom w ogóle mi działa. No, coś tam, coś tu też się jakieś ładne marszczą. Tylko tu się nie pływa, bo są, jak to się nazywa? O, ostrość. Są straszne kamulce. A ja sobie gdzieś... No oczywiście jak zwykle nie jest to jakoś mega genialnie. O, Edyta pojechała. Ale mam takie dobre uczucie, że będzie dobrze. Więc jedziemy.
Ua mau.
Już widzę, że wypływanie to trzeba będzie parę na głowę przyjąć. No ale okej, tak? Jak ma być dobrze, to wcale nie jestem zły, mogę parę na głowę przyjąć. Oczywiście mam dziurę w piance i mi się bokiem wlewa wszystko. Dobra, ogień! O! La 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 la. O, podesz! Uhu! I następny. Lub. Oh, baby! Wow! O kurwa! 40 duck dive'ów później i 3 lata mniej z życia. Wujlok, przywitaj się! Tam jest Wujlok. Weź, przyjedź, człowieku, na drugi koniec Europy i wszędzie Polacy. Surfing to w 80% czekanie na falę. Później 19% to wiosłowanie i 1% to tak naprawdę jazda na tych falach.
Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono O Hawaiʻi, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono.
Podpłyń bliżej brzegu i czekaj sobie tam, bo tam jest większa częstotliwość, a potem przyjdzie taki 3-metrowy secik i jesteś w takiej pozycji, że nie wiesz, czy z nim spływać. O kurwa. 45 minut. Jak dobry crossfit WOD, WOD, Workout of the Day. Ale czuję dzisiaj. Czuję no jak kaloryfer mi rośnie sam, kurwa, dlatego mi ta pianka tak pęka. To lubię. Ta nowa kamera strasznie się czuć, ta stara tak się nie brudziła. Dobra, idę zobaczyć, co tam dziewczyny i dzieci. Trzeba się zawijać do domu i oglądać Formułę 1, bo dzisiaj jest Silverstone. I potem może jeszcze sobie skoczę na zachodzik słońca. Ale się dobrze czuję. Taka idea. 45 minut, godzinka to jest taka idealna porcja, żeby popływać. Baja. Dobra, widzę, że tu się wszyscy zbierają. Siemano. I co?
Siemko, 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 elegancko na kwadracie z ziomeczkami zawsze.
No właśnie tak, widzicie? To tak zawsze.
Pozdrawiamy Legnicę, pozdrawiamy Legnicę.
Legnicę pozdrawiają. Ja pozdrawiam Afrykę, Libię, Załuja, moje miasto rodzinne. No nie poopalacie się dzisiaj, ale współczynnik UV dzisiaj był 9, więc można się zjarać. To i tak trzeba się kremami smarować. Nagrywam ciebie. Więc śliczną deskę słyszeliście?
Ale ładna.
No moja.
Wow.
Surf4life.
Jak twoje?
Schody, nie? Jak te schody takie się nazywały, co tam chodzili, chodzili i nie mogli podejść? To to są właśnie te. Zwłaszcza po surfingu. Jak ma się prawie 40 lat i tam wyszło parę kilo. Oh yeah. To wszystko. Dobra, chwila, oddech, złap oddech, policz do 3. Raz, dwa, trzy. Dla tej jednej fali było warto. Jedna była fajna, a reszta była taka hu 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 hu, sraty taty. Haj, haj, haj. Zobaczcie, jak się marszczą. Może na zachodzik, może, nie powiem. A na razie do domu obejrzeć Silverstone, Formułę 1, napić się zimnego Weissbierka, zajarać jointa i celebrować kurwa życie i tą niedzielę. Pozdro, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się tam, nara. Heja!